Czekamy na próbę. Fakundo. Kto to? Tak się wita narzeczonego? Mam zły nastrój. Poprawię go. Dzisiaj mamy próbę. Super. W nocy. Co? Po południu. Lepiej w nocy, jak zwykle. Nastąpiła zmiana i dzisiaj próba jest po południu. Ale w nocy mam wenę. Trudno, nic z tego. Po południu. Dlaczego ma być tak, jak ty chcesz? Koniec dyskusji. Wszyscy tego chcą. Zawiadomię resztę. Co ja powiem, Fakundo? Przypominamy o dzisiejszej próbie. Bądź punktualna. Jasne? Podoba Ci się mój nowy wizerunek? Super. Jak się masz? Dobrze, a Ty? Można wiedzieć, co tu robisz.